Ja mam tego, The Future Massacro za dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy. Ty ile tam miałeś? Dawid, tam mam Pegasi Wakę za dwieście czterdzieści tysięcy, a ty ile tam miałeś tego czeburka?
sto czterdzieści pięć.
Tak, i czeburek za sto czterdzieści, no pięknie. Dobra, no to tak. Zobaczymy, co w moim się w ogóle da zrobić. Wizualnie. Tylko tam nie podkręcaj tego czeburka. Dobra.
<laughs> Dobra, ja wezmę sobie na pewno...
Uuu. A jaki piękny to.
Uuu, jak fajnie.
Rama. Taka albo taka.
Dobra.
Wyścigowy samochód się z nim robi fajnie. Silnik nie, chyba że ma bloki. Nie ma. Dobra, wydech.
Dobra.
Super, tylko, tylko jeden wydech mógł zmienić.
Już.
Nadkola. Też wyścigowe nadkola, tylko jedne. To ładnie wygląda? Ładnie wygląda. Nie, a może i nie wygląda ładnie. Nie wygląda ładnie.
Się spotykamy przy...
Maska. Tam, gdzie wtedy, w kanałach. Też fajna maska.
Czyli przy tym Los Santosie.
Tak. Klaksony, nie światła, reflektory, ksenony.
Nie no, Berejoo wygra.
Mm, to jeszcze nie wiem.
A ja al, albo na drugim miejscu, albo na trzecim, ale prędzej na trzecim coś czuję.
Lakierowanie, sprzedaj, nie, lakierowanie, progi. Cztery progi, wow. To, to, to. Te fajnie w karbonie wyglądają. To prawda są z trzydzieści razy droższe, ale ładnie wyglądają. Za duży. I ten dam.
Nie no, jak, jak wszystko porządnie nagramy, no to będę musiał sobie zmniejszyć ustawienia graficzne i to naprawdę.
Yy, szyby. Oczywiście limuzyz-, limuzynowe, boże, limunyzowe chciałem powiedzieć. Lakierowanie. W metalice. Za mało, za, za mało ładny. Tu mam zablokowane, to nawet nie. Taki. O, o ten wezmę.
Na tym skrzyżowaniu, to nie?
Co?
Na tym skrzy-, skrzyżowaniu.
Tak.
Dobra. To znowu jestem pierwszy.
Kolor. Bo na pewno, żeś, bo na pewno jesteś w tamtym Los Santosie.
Nie, ja byłem w warsztacie przy arenie.
A. Dobra, to ja już generalnie swój samochód skończyłem.
Ja jeszcze nie.
Tylko niezmiernie mnie to nie cieszy, że jest noc. Ale dobra, to oznacza to, żebym jak najszybciej tam przyjechał. E, to jest tak, o, ten.
Jak się gasi silnik?
W tym, w... Jak to się nazywa? No. Zapomniałem ci to powiedzieć.
H nie. E, E, F, tak. F.
F się wysiada, a w menu interakcji możesz silnik wyłączyć.
Ale H to akurat nie wyłącza światła, to przynajmniej mi klatki trochę wzrosły. Palenie gumy.
Opon nie zmieniłem.
Tylko żebyś nie potrącił przypadkiem, bo ty wiesz, pukać lubisz.
A nie, choć podobają mi się te opony fabryczne takie. Jeszcze się przy Los Santosie tam opony sobie zmieniłem. Zapomniałem kół w ogóle zmienić.
Tutaj jest Berejoo, a... A on tutaj pojechał. O Boże, Berejoo jeszcze będzie w drugi.
Czy nie, bo jeszcze muszę szybko do u ciebie tam do Los Santosa skoczyć, bo jak to się nazywa? Pff, opon nie zmieniłem. Kół żadny. Nic nie zmieniłem w kołach. Takie łyse koła zostawiłem.
Tylko wiesz, ja nie byłem tutaj w Los Santosie, gdzie ty jedziesz, tylko w arenie.
Wiem, ale tak... Ale jesteś obok, dlatego tak powiedziałem. Hop, hop, hop. Może i nie jest taki zły ten. Nawet fajne ma przyspieszenie. Ops. Dev... Devbaucze? Devbaucze? Nie wiem, Jezu, jaka to jest dziwna nazwa. Serio? Ja zniszczyłem sobie pojazd? Tu się nic nie zmienia. W ogóle nie mogę tego naprawić.
Ja, s- ja swój pojazd już stuningowałem.
Ale że jak? Że osiągi?
Nie, że wygląd.
No, ale że na pewno osiągnie, żeby wygrać.
Eee,
Nie no, osiągów nie.
muszę koła sobie zmienić, bo zapomniałem. Hmm.
Ja tu już zdrowo palę gumę. Tak, że się kopci czarnym klocem.
Bo nie pal zbyt długo, bo ci gumka pęknie.
Koła, hop, ciach. Piękny samochód, piękny. Co prawda mi się... Podoba mi się ten samochód, ale oczywiście nie podoba mi się jego środek. W sensie chodzi o klatkę.
Patrz, jak będziesz je, je, jechał przeciwko mnie, to zobacz sobie na, moje, na, na moją szybę.
Czekaj, już jadę. Ej, on wcale nie jest taki szybki jak za jego cenę.
Czekajcie. Tylko jeszcze coś muszę zrobić.
Witam.
Witam.
Pan poczeka, bo tak nieładnie mi samochód wygląda. Muszę go... Ee, opcję sterowania pojazdem, włącz silnik. O, a tak niech siedzi.
I jak? Oczami na ryj.
Panie! Co pan skacze?
O Jezu, przewróciłem się.
Ha!
Tak, na pewno nie mam żadnych ulepszeń mechanicznych.
Się niezmiernie cieszymy.
Ja sobie wyłączam światła, bo ładnie wygląda bez świateł.
No i ładnie wygląda ze światłami. Taka żyleta z przodu.
Popatrz na moją przednią szybę.
Później tak. Mhm. Wody nie wziąłem.
O, Bartek jedzie! Bartek! Siema, Bartek. Co to jest? Jaki kwadrat typowo. Nie no.
Ja myślałem, że go, ja, my, ja myślałem, że go obijesz w karton.
Siema Bartek. Siema Bartek.
No ale proszę wysiąść.
Nie no, ale em, weź sobie zaświeć latarką. O.
Nie mam latarki, nie kupiłem. Nie chciało mi się. Czekaj, chyba mam...
O.
A nie mam żadnej latarki, chyba że w Obrzynie mam. O, tu mam. O. Oj! Jakim cudem?
Zdejmuj to!
Ej!
Zdejmuj to!
Nacelowałem, kliknąłem G, on przylepca nałożył. Dobra, Dawid, nie wysia... Może nie zapomnę tego... Yy, nie zapomnę o tym. Bartłomieju, masz flagę? Yy, flarę znaczy? Ruszamy ze spacji. Tylko pójść tak wysoko w górę.
I równo.
O!
Trzy.
Jak spadnie ze spacji lecimy. I do samiutkiego końca.
Tylko ja jej nie widzę. Ej, chuj.
D- degradacja. Degradacja.
No to jest że u mnie jeszcze nie spadła i znowu tak ruszyliście. Znowu.
Czy nie wierzę, że masz mniejszą prędkość maksymalną od Cieburka?
No bo ja mam lagi, u mnie się teleportuje.
Czyli tak powinieneś mieć szybszy.
On na pewno wziął osiągi sobie ulepszył.
Zresztą w tej grze im masz więcej F P S-ów, tym szybciej jedziesz.
O, jeszcze mnie wywaliło, super. Weź po prostu... No i...
Przegrałem. Jezus, wolnij!
No ty zobacz, co masz na, zde na zderzaku.
No ale po co mi żeś to położył? Przecież nie chcąc...
Żeby było na równo.
Przecież to niechcąco położyłem. Dobra, dawajcie teraz bez spacji.
No ja też.
Puszczaj flalę.
Ale...
Bez spacji, Dawid. Z samego W.
A bez
Z samego W po prostu.
Gdzie jest ta flara?
Poszła. Cieburek poszedł ze sp- Ona znikła!
Tu mnie jeszcze nie spadła! Nie no, naprawdę.
Przecież ona znikła za tym dawno.
Mnie jeszcze nie spadła. Dobra, weź po prostu kliknij G i tyle. Kliknij G, proszę ciebie, Patryk.
Dobra, jedziemy.
Serio.
<coughs> Dajesz Cieburek.
Kurde! Mogłem dać ci inne auto.
No mogłeś dać. <laughs>
Tylko wiesz, ja, tylko wiesz, ja chciałem bardziej iść w wygląd.
Logika normalnie G T A. Masz więcej F P S, szybciej jedziesz. Aj, przecież to jest gorsze od Lola.
Fajnie się prowadzą samochody. Fajnie, fajnie.
I co, tyle, na, tyle wystarczy, co nie?
No gdzie? Robimy teraz jakiś dłuższy wyścig.
Tyle?
Na dłuższą metę.
Kurde, mogłem jakieś karbonizarę kupić czy coś.
O! Bartek ma czteroosobowy samochód. Siądźmy do niego i wyznaczę trasę.
Dobrze, to ja klikam G.
Nie klikaj G.
To co w końcu robimy?
No teraz lecimy jakiś dłuższy wyścig.
A to nie możesz zrobić tego, jak to się nazywa? Kurde, menu interakcji mi nie działa.
Trzy, dwa, jeden.
Ale nie! Ale nie, że nie taki, bo one są krótkie, tylko taki dłuższy, dłuższy. Ja wiem, o co ci chodzi.
A nie, a nie możesz zrobić nagłego wyścigu.
Ale on jest krótki.
Nie, właśnie nagłe wyścigi to mogą być też i dłuższym.
Nie, ja tak o lepiej zaznaczyć. E, co byśmy zaznaczyli?
Nie lepszy nagły.
Nie. Kto strzela?
Dawid.
O!
E, dobra, to gdzie chcesz ten wyścig?
O! Do mojej bazy.
Czyli gdzie?
Znaczy do siedziby klubu, zaznaczyłem. Powinniście widzieć zaznaczenie. Ale przecież...
E, w Sandy Shores, tak?
Przecież mieliście siedzieć w samochodzie, żeby widzieć zaznaczenie.
E, w Sandy Shores jest twoja siedziba klubu, tak?
Dawid!
Ja nie wiedziałem, że to tak się stanie. Naprawdę, ja nawet nie strzeliłem w to.
E, e, twoja siedziba klubu jest w Sandy Shores, tak?
Aha.
To... To mogę zrobić sam nagły wyścig, tylko no musimy przywrócić, żeby samo...
Wy się ścigajcie, ja sobie na spokojnie tam dojadę.
Dawid, też się ścigasz.
Też się ścigasz.
Nie, ja i tak wygram, mi się nie opłaca.
Już nie denerwuj mnie.
Ja sobie na spokojnie jadę, jak chcę.
Dawid! Bierzesz samochód i się ścigamy w tamto miejsce. Pojazd.
Nie no, ale i tak przegram. No to po co?
Dawid.
Ja też mam świadomość tego, że przegram, a chcę się ścigać.
Też mogę przegrać, mogę się rozbić i przegram.
Kurde!
Wzywaj samochód, Dawid.
Gadaj.
Ja, ja przez przypadek zginąłem i muszę czekać półtorej minuty.
Nie no, przecież tutaj jest parking Morsa, gdzieś blisko. To cię podwiozę pod niego.
A.
To ja będę sobie na spokojnie jechał.
Gdzie ty jest?
Ale wiesz, ja zadzwoniłem do mechanika, więc auto już zniknęło z parkingu Morsa, ale ja zgin...
A, no to cię podwiozę do tego, gdzie, w którym miejscu?
Trzymam w biurze.
To cię podwiozę pod biuro. Masz to pewno w tym samym miejscu co ja. Ty masz to za milion, czy to w Arkadiusie? Czy w Maze Banku?
Maze Bank.
Maze Bank, dobra. To lecimy na Maze Bank.
Idziemy do biura Berejoo, tak?
Ładnie.
Co?
Do biura Berejoo. My ścigamy się.
Nie ścigamy się, tylko jadę po samochód.
Nie ścigamy się, tylko...
Gdzie wy?
Jadę do Maze Banku.
Co? Nie no, u mnie naprawdę się teleportujecie. Dopiero co byliście koło mnie, a teraz...
No bo ja szybko pojechałem, bo jadę do Maze Banku. Tu jest Arkadius, Maze Bank jest po prawej. Gdzieś tu parking jest niżej. A nie, parking jest na górze tam.
Wiesz co? To może się zatrzymaj, bo... Zatrzymaj się, już mogę zrespić.
A, możesz, dobra. Dawid, chodź do mnie, przyjedź do mnie pod biuro.
Właśnie jadę. No.
Piękny.
Nie, ostatni raz gram tutaj.
No proszę. Dobra, to co?
No ja wezwałem swój, żeby sobie go naprawić. I teraz czekam na Dawida. Czy Dawid już jest? Jest Dawid. To to stajmy. No po co go rozbijasz?
Mnie lag złapał.
Stańcie na światłach. Siadamy do czeburka, znowu trasę ustalimy.
E, nie, jak tutaj jest, to, to ja zrobię nagły wyścig, bo ja mam tam ustawione to.
Dawid! Jeszcze mi żeś drzwi...
Mówię, że ja mam lag.
Ale nie aż takie na pewno.
Zaprosiłem.
A, bo ja nie mam przecież tych powiadomień. Zgadzam się. Trzy kilometry. No nieźle. A, czekaj, nie potwierdz... Czekaj, gdzie on jest? Weź jeszcze raz wyślij, nie dostałem nic.
Dobra.
Czy dostałem, ale potwierdziłem i nie zaliczyło mi.
O. Stawka. Okej, ja już jestem na nagłym wyścigu, na trybie. Dawid, przyjąłeś?
To co, zaczynamy?
Tak.
Przyjąłeś, Dawid?
Tak.
No to zaczynamy. Cztery kilosy.
Nie no, Bartek ma rację. Kto ma więcej F P S-ów, ten szybciej jedzie.
A mi się przycina. Strasznie coś mi się zaczęło zacinać.
Zaraz mnie to... O, z dupy się samochód pojawił. Dobra, mnie to zaraz chyba z G T A wywali.
Jezu, prawie wysiadłem z samochodu. Prawie F na trzy.
Super, nie no, pod tekstury.
Prawie F.
Ja.
Ściął mi na chwilę.
Właśnie mnie też ścina jak z Dawidem jeździmy. Dobra, ja, ja mam ogólnie dwa i pół kilometra jeszcze.
No super. Ty, nie no super, jadę pod mapą dos-, dosłownie.
Trening?
Jadę pod mapą.
Nie, dzisiaj mi się nie chce.
Dziś nie. Napiszę.
Albo pojadę. Czy nie pojadę? Nie wiem.
To wiesz co? Napiszesz mu, dobra?
Nie pojadę, oczywiście nie pojadę, nie chce mi się.
Nie chce ci się, no to dobrze, to ja już mu napiszę.
Nie chce mi się.
Kuba dziś nie jedzie. Tak?
Mhm.
Zawsze możesz odwołać.
Nie jadę. Czeburek, what are you doing? Co ty tu robisz, ty?
A co?
Się tak opierdzielam, bo myślałem, że ty jesteś gdzieś daleko, a ty jesteś za mną. O, dobra, jadę, jadę, jadę.
Kurde!
A, widzę, że się wykręciłeś lekko. End.
Super. Jechałem pod mapą, mapą, mapą i mi wywaliło G T A.